Ty, to chyba za nami.
Chyba musimy, Klomi.
My nie kosa.
O co chodzi? O co chodzi?
Dostał z tasera.
No.
Czemu pan nie wypadł z auta?
Co?
No, to tak, żebym sobie ranę przebił. Pod bandaż dał.
To nie mam, nie mam.
Co?
Postać. Chwilę.
Ja nie mogę tak, proszę pana.
Dlaczego?
Porucznik. Ja porucznikiem jestem, nie mogę.
Za porucznika to więcej żądań, no.
Słucham?
Okej.
Wchodzi Walden, robi się niebezpiecznie.
Dobra, posłuchaj, dzisiaj ubieramy się jak cwele.
Czyli ja.
Czyli tak Już ci mówię.
Ja nie umiem.
Dzień dobry.
Hello.
Dobra, to jeszcze ty się musisz ubrać jak cwel.
<laughs> Cześć, Hugo. Ej, ale w tych włosach wyglądam jak szef totalny. Nie oszukujmy się, wyglądam lepiej od ciebie.
<laughs> A wyjebać ci przy ludziach?
<laughs> Zobacz, że wyglądam jak jakiś James Bond.
Ja wyglądam jak święty Mikołaj na akcji.
Ja wyglądam jak doba.
Nie znam?
<laughs> Jak 72 godziny, kurwa.
Zostało 4,8 mniej więcej.
Jak 4,8.
No bo to wczoraj było.
Ale pój, nie wiem.
Dobra,
Pisz na Twitterze, czy jest kosa. <laughs>
Ej, musimy chodzić tak samo. Stójcie, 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 wracaj.
Tak by trzeba.
Wyścig.
Piesek jest fajny, ale
No i jak? Fajny kozacki.
wiesz jak jest.
No. Tak. Chłopaki, ale idźcie stąd.
Pozamykane, pozamykane.
Co takiego?
Odwrót! Uciekamy!
Uciekamy!
Fajna fura, nie? Fajnie się jeździ.
Oddawaj!
Oddawaj!
Oddaj!
Pożycz! Oddamy, naprawimy, stuningujemy.
Jest naprawione, umyte, stuningowane.
No to tylko pojeździmy i oddamy.
Mam pewne obawy.
Nie no, my legitni jesteśmy. Nigdy nie złomowaliśmy auta.
A legiczek jest jakiś?
Jest!
Tak, tak.
Mamy legiczek.
Ile
200 reps.
200 revs.
Masz 200?
Zaufani.
No to ja może przy okazji powiem. WTS jest 500. Black, rozmiar 4,5.
Tak. No, to kupimy, kupimy.
Kupimy.
Oj, oj,
Oj, oj, oj.
O fuck.
O fuck, shit. O kurwa. Chłopaki za mną! Pierdalamy!
Ty, to chyba za nami.
Chyba musimy, Klomi.
My nie kosa, kurwa.
O co chodzi? O co chodzi?
To nie za nami.
Tędy, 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 tędy. Oni nas gonią. Chyba.
Chyba nie.
Teraz tu, teraz tu. No jak nie, kurwa, jak tak.
<laughs> Czemu?
Tu, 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 tu.
Czemu się czuję jak gówno, jak zawsze?
Teraz prawo. O co panu chodzi, kurwa, ten?
Kosa, czekaj. Ty kurwa, serio mówię, że będziemy mieli przejebane.
Dobra, musimy ich poddać. Nie, spokojnie.
No może porozmawiajmy, bo...
Dobra, porozmawiajmy.
<laughs> Tak.
O co chodzi? Halo?
O co chodzi?
Co oni się nas boją?
Halo?
<laughs>
Halo?
No
Wypierdalamy ich.
Halo?
halo, o co chodzi?
Jesteśmy bezbronni.
Proszę.
<laughs> No nie uciekajcie.
Halo, proszę czekać.
I czemu uciekajcie?
Zatrzymajcie się, podejdźcie pod ścianę.
Ale o co chodzi?
Ale o co chodzi?
O to co nie chodzi. Zapraszam pod ścianę.
Ale my chodzimy, uciekamy, no chuj.
No ale my chodzimy.
To macie stanąć.
A ty kurwa, auto mieliśmy do mechaniku, <laughs> zawracamy.
No to o co chodzi? No ja
Za mną, za mną, spokojnie. Wejdziemy tu na parking.
Zatrzymujcie się w tym momencie.
Nie, prosimy.
Nie, proszę.
To ale...
Proszę. Ajajaj.
Ej, no kurwa jebana drive-by'a mi z auta na kurwia?
Ej, to jest...
Poddaj się. Poddaj się. Ale kurwa!
Stój, poddaj się!
Nie wiem, drive-by kurwa taserem? Czemu? Jak to spierdoliło nam wszystko na dzisiaj?
Tutaj, kurwa, tutaj!
Siadam. O, <laughs> o, tu otwarte było, tak?
No tak!
No.
No wypierdalaj, kurwa, bo
Ajajajaj.
Rozkuj, rozkuj, rozkuj w trakcie jazdy.
cię potnę!
Ale muszę do szpitala.
Kurwa, on mnie będzie ramował od razu, nie?
Muszę do szpitala.
W chuju mamo, patrzy cię.
Jedź na kasyno i na tym skok.
Kurwa, to nie jeździ. Czekaj, zawiniemy się.
Spokojnie. Dzięki drewno drewniane za słupka.
Grałem w taką gierkę na telefon, gdzie się ludzi ratowało, pomogę ci.
No tylko ja koło nie mam totalnie. I co mi po tym, żebym...
Kurwa, wiesz co się odjebało ogólnie?
W sensie no...
No się z dachu spierdoliłem.
Ja dostałem taserem drive-by'a.
Na mechaniku.
Ja dostałem drive-by taserem. Ja nie wiem, czy ja z blucami, ja z brudami, kurwa, jak on się ten...
<laughs> Ja...
Jeszcze oni na jedno wezwanie przyjechali, kurwa, w 10.
Kurwa, nie wiem, czy ja tym wyskoczę, wiesz?
Wyskoczysz, bo to musisz jechać mi... Musisz jechać mi...
A, kurwa! No co za dziwka.
Rozkuj, rozkuj, rozkuj mnie. Zatrzym się i rozkuj. On tak nie wysiądą. Dobra, teraz to podjadą. Dawaj, dawaj, dawaj.
Chuj, mam takie terenowe, rodzinne, kurwa. Skurwysyn, no. Mam. Ty masz jeszcze, czy nie?
Nie no, wszystko mi już zabrali.
No to chuj.
Rozkuj, musisz... A, dobra.
No i tak jesteś, kurwa, bezużyteczny, jak jesteś zakłuty bez klanu. Czy nie rozkuty.
No, mogę.
Że może mnie kurwa nie zramował, to by inaczej się gadało, ale no.
No tak.
Strzela kurwa.
Co? No nie no kurwa, drive-by shooting nawet.
No normalnie. Podjebanym kinem.
Czemu <laughs> oni? A masz broń białą?
Mam nóż.
Daj.
Przepraszam, przepraszam, jadę.
No musisz się zatrzymać do zera i mnie rozkuć. Musisz się do zera zatrzymać i szybko mnie rozkuć.
To nie działa, spróbuj.
To ja to otwórz, dobra, wysiądę sam.
Podnieś ręce, podnieś ręce.
Nie, ty podnieś.
Dobra, chuj, ryzyk fizyk, biegnę po to auto na dole. Kurwa, jak ono jest zamknięte, to się wkurwie giga. Że z dwóch aut wybrałem najgorsze. Hugo już na pewno OBW. Ta, zamknięta. Oj chuj, dostanę pizdę. Kurwa, że oni od razu banie strzelają?
O Jezu. O.
Zobaczymy, czy mnie spituje. Spierdalam tirem.
To ja kurwa będę płynął, nie, na wakacje.
Zjedź na pobocze, nie masz co robić.
Co?
No będę płynął zaraz, wiesz, żabką na ten, nie, sobie kurwa do miasta. You know what's poppin'.
A, spoko, spoko. Ja uciekam.
Bo kurwa uciekam lasem. Tak mi kurwa, wiesz, lasery mi walił, że to chuj.
No a do mnie od razu prują, wiesz?
Uniki robiłem kurwa jak Jackie Chan.
Do mnie od razu prują.
Ta, no do mnie też kurwa, ja człowieku biegłem w takim strachu, nie? Sparaliżowało mi łapy. Dobra, to uciekaj, ja się zobaczymy gdzieś na mieście, nie?
Dobra. No zobaczymy, jak będzie. Ciekawe, czy mnie spituje. No taserem! Oni tak mechanikę wykorzystują, że jest niepojęte! Co oni myślą, że bez opon nie pojadę? Czekam, aż mi zajebie z tasera, że wypadnę.
No nie masz opon, człowieku, zatrzymaj.
Ale że tym?
Cokolwiek.
<laughs>
Oła. Oła.
Ale że ty mnie osobówką pitujesz!
Poddaj się. Nie masz szans najmniejszych.
Nie no, nie chcę. No i ty kurwa szanujesz siebie? Ty kurwa dziwko jebana w tym aucie. Do ciebie mówię.
Szanuję pan te felgi, bo ładne.
Mówisz, chłopie.
<laughs> No to nie moje.
Szanuj je, gostek.
<laughs> Nie moje.
Zjeżdżasz.
<laughs>
No zjeżdżasz. Dostał z tej zera.
No.
Czemu pan nie wypadł z auta?
Co? Co? <laughs> Co ty?
O! Leżysz, nie wstajesz, nie wstajesz.
Poczekaj, poczekaj. Poczekaj, coś to teraz odjeba.
Zakuwam cię.
A, TikToka założyłem. A, mówiłem, że TikToka założyłem. Zajebiście. To mam. <coughs> O, Vectra znowu? Już? Nie. Także jesteśmy na Coco. Pozmieniałem, Fatek mi jakieś shadery wysłał. Będzie kosa roleplay? No dzisiaj jest plan, ale czy będzie, to nie wiem. Kurwa, ja sponsoruję tą patologię jebaną. Właśnie, ja dostałem te kurwa skrzynki, ten kokorpowskie. To się wpisuje case open. Albo open case?
To jest Arnold?
Siema, kurwa.
Nie, to nie Arnold.
Fajną mam bluzę?
Ty, brodacz.
Fajną mam bluzę?
No.
Zajebistą mordo.
7-7.
Co ty pierdolisz?
No zoba.
Jak to bulldog?
Nie no, na serduszku.
No widzę. Chujowa jest.
Nie no, ładna w sumie.
Nie mów tak.
Czekaj, poka plecy.
Zajebista. No chłopie, jak ja mam takie zdjęcie na Instagramie, że stoję na tym, na molo i mówię, i mam opis, to zdjęcie wymagało wielu wyrzeczeń.
W sumie ładna. Ty robisz napad może coś tam?
Nie, nie jestem kryminalistą.
No a kim jesteś? Masz taką brodę, jakbyś siedział 20 lat.
Doczepiana.
Ja pierdolę.
To zdejmij. O kurwa, a to co druga, ty.
Pierdolony.
Co teraz?
Elo.
Cześć! Bluza casino? O, też fajna, zoba. Idealna dla mnie, bo ja casino, ten?
Jesteś kasyniarzem?
Twoja paczka od anonimowego dostawcy dotarła właśnie do paczkomatu. Kod odbioru, a nie podam wam. Chłopaki. Praną dostałem 4 miliony, bo 6 drapek.
No i git. No to 6 milionów, co ty? 3?
Czekamy na niego, robimy opening.
Tak. Daj mi tą jedną tą z piorunkami.
To chuj, dalej skrzynki nakurwiam. Poczekaj, bo nie wiem jak się...
Też chcę.
To ja będę otwierał za ciebie. No powiedz, jakbyś otwierał. Powiedz. Powiedz.
Otwieram.
Pum! I co poleci, to dla ciebie, nie? Kurwa, ale pierwszy raz nic nie dostałem.
Jestem. Posetku z jednej, nie?
Bulldog czarny.
O, to dobry czy
Zoba, ale... Ej, kurwa! Jest problem z...
złe? Być czarny.
Bo kurwa miałem już jedną i się zrobiło ten i jest chuj.
Mam wrażenie, że to otwieranie się nigdy nie skończy. Nie wiem, czy to w sumie źle, czy dobrze.
Dobra, pierwsza zdrapka 10. Unlucky. <laughs> Nie wygrałeś, biedaku.
Dobrze. Co?
200 koła?
Fajno.
<laughs>
No i git. To będzie nowy kląciur. Co?
Dobra, otwórz. Ja już mam 300. Dobra, plan jest taki. <laughs> Ja mam klamę, jedziemy kupić klamy i kurwa, mamy już nawet samochód. Będziesz korzystał?
Nie, nie będę, wiesz sobie.
Dzięki. Jest bagaj?
Spoko.
Kurwa, nie mam bagaja.
Co? Nie ma, kurwa.
Chodź.
Ale tu siedzenie z tyłu.
Nie, ale ciasno tu, z tyłu.
Jak ciasno, na kolanach po wybojach.
Ale wyboje na tej drodze. No nie no. Kurwa, taka sytuacja się drugi raz nie powtórzy. Wy macie wytrychy, wytrychy, wytrychy.
Ja nie mam.
No kurwa, w takiej sytuacji my wytrychów nie mamy, no.
Nie mam.
Proszę, proszę. Jest.
Tylko nie to. Ale okropny ma odgłos ten wytrych, jak tam przeskakuje.
Nie.
Ale se wsiadasz.
Tak.
<laughs>
<laughs> Trzymaj się za felgę, Hugo.
Dobrze, Hugo, tak trzymaj. Czasami trzeba, kurwa, się poświęcić dla wyższych celi. Ty to byłeś zawsze To co, reinwestujemy?
Czekaj. Nie, nie, znaczy albo tak i trzeba zostawić na tą, na klamkę jedną dla mnie. I
300 koła podzielić przez 25.
wtedy git.
To już kurwa z 10 zdrapek więcej. Jaką ty chciałeś bluzę?
<laughs> Lighting, lighting. No to z piorunkami taką.
Jaką? Lightning? Ich mam 8. Proszę.
Tak, no wiem, bo są słabe, a mi się podobają.
Załóż.
Zobacz.
Dobra, Dobra, kupiłem 10.
Nie no, wyglądam jak mistrz
Głupio wyszło.
totalny.
<laughs> Nie wygrałeś, biedaku.
Daj mi z dwie.
Kurwa. <laughs>
No daj, bo nie masz pasji. Za dużo wygrałeś ostatnimi
Nie! O, 10 tysięcy zwróciło się.
dwoma.
10 tysięcy znowu się zwróciło. No kurwa, na plus jestem.
Pamiętaj, żeby zostawić hajs na ten.
Ta, ja mam odstawione 100 koła na twoją klamę.
What's up, man?
Ej, ziomek, masz jakąś
Gazę?
gazę?
Ale taką do czego?
No, to tak, żebym sobie ranę przemił. Pod bandaż dał.
To nie mam, nie mam.
Co?
Idź sobie już, chłopie, co? Idź sobie z tego sklepu.
Czekaj, czekaj.
Idź sobie z tego sklepu.
No czekaj, bo sprzedawca musi mi bułki sprzedać.
Idź sobie z tego sklepu.
Głodny
Idź sobie z tego sklepu. Bańka. Słyszysz, kurwa, słyszysz, Wallen?
Co?
Wallen, słyszysz?
To.
Bańka.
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 O kurwa.
jestem.
Możesz wyjść stąd. No nie gada. <laughs> Nie.
Masz, otwórz sobie jedną, to dla... Masz, z racji, że... No.
Że jesteśmy bogaci.
I co?
25. Jeszcze
Dobra, kupuj, kupuj, reinwestuj, ja zainwestuję.
Ale masz tą bańkę czy nie masz? 10 koła. Wow.
Wow, wow.
Ale wie.
Dobra, jedziemy po tego. Ale wsiedliśmy idealnie, takie synchro. Jak na TikToku. A mówiłem ci, że TikToka założyłem?
Nawet na
Co?
nie jestem.
Tak?
No, spodnie do tej.
Chałupę musimy kupić. Jak jest z mieszkaniami na Koko?
Na.
Chyba jest problem.
No nie, właśnie. A pokazuje, że można kupić podobno ten.
Oh really? W sześciu mnie robili? Ta, w dupie kurwa, sprzedane.
Na górze. Na dole też, ale też zamknięte.
No to...
Jako kupione już. Bez sensu.
No kurwa, my <laughs> mieszkania nie kupimy. O? O, tak no, kurwa, jak tego się kup... To na licytację to są takie.
Ej, tu po 700.
700? Kurwa, to są jedyne mieszkania już. Zakup posiadłość.
Jest, no.
Pyk! Kupiłem. <laughs> Poddaj się.
O, siema idol, można zdjęcie? A.
<laughs> O, wariacie. Co się stało? Potrzebujesz pomocy? Jeżeli...
O, przejedziemy koło kosy. Słyszysz?
Ja nie znam tej...
A, to już ci mówię. Kosa to jest taki chłop. To taki chłop, co nas zabije.
No. <laughs>
Szuszka.
Słyszę. To w sumie fajnie. No to muszę go poznać.
No giga w porządku chłop, nie?
Pewnie.
Kurwa, crawler to jest piękne. No, inna ksywa to jest Doba. On się Doba też nazywa. Pseudonim się wziął stąd, że... No, zgadnij skąd.
No mi się tylko z dniem kojarzy doba. <laughs> Że 24 godziny.
Bo mam za... No, to za 24 godziny już zginiemy. Dzień dobry, dzień dobry. Chce pani kupić bluzę 77?
I mam, posiadam wszystkie już.
Jak wszystkie?
No.
Jak wszystkie? Niemożliwe. A bulldoga?
Możliwe. Mogę
Peder.
Co?
też mam.
Numer daj.
Do siebie?
Ta.
Nie 65348. Czyżby pani była skrzyniarą?
No cześć.
O, proszę poznać się, to już to przedstawię. Pani co skrzyniara Walden. Walden skrzyniara. Ty,
Cześć.
My name is
a czego ty mnie na minę wpierdalasz?
Co na minę? Ja swojego nie znam na pamięć.
Co pani dzisiaj robi?
Nie, nic.
No
Jeff. Z czego?
W czymś wam pomóc, bo nie wiem.
może... No, dałby radę pomóc w jednej sprawie?
Jakiej?
Postać. Chwilę. Ale my wyglądamy.
Ja nie mogę tak, proszę pana.
Dlaczego?
Porucznik.
Słucham?
Ja porucznikiem jestem, nie mogę. Nie, <laughs> pan.
Też jestem generałem. Nie widzę problemu.
Przestanie pan.
Możemy iść.
Ale proszę panią, postać przy zdrapkach, popilnować.
Przy zdrapkach.
No. Będziemy zdrapkować.
No dobra, przy zdrapkach mogę.
Dobrze, w takim razie zapraszam do samochodu, jestem wkurwiony. Za porucznika to więcej żądań, no.
Słucham? Co z tymi zdrapkami?
No jedziemy na zdrapki, na zdrapki.
<laughs> Ej, mogę 4000, to też się nam otworzę.
Jedziemy. Nie.
Piąka.
<laughs> Dobra, dzięki.
No i chuj, no i cześć. Chwila. O kurwa, vintage 190 koła.
Ile?
Siema, idol.
Kto? O, to ja. Cześć, masz siano dać?
Ja fan. No ile? Ile zdrapka?
Elo.
No wszystko. Oddaj mi wszystko.
<laughs> Nie mam wszystkiego.
To wypłać wszystko i oddaj wszystko. Tylko...
Trzymaj donate.
Dzięki. Jeździsz, porucznik, jak ja jestem.
Ta. Mogę moda.
Ej, ej, bo nie ma Hugo nigdzie.
Ja się domyślam, co z Hugo. No i chuj.
Ej, ale by było fajne zdjęcie z
Jakie fajne zdjęcie.
tego.
Aha. A to co kurwa było?
O, pistolet.
To
Kto nam przepierdolił oponę?
Prawdopodobnie ktoś strzelał zza rogu.
No taki na czerwonym rowerze przed chwilą podjechał tu i
Nie, nie, nie wychodzi pan, nie wychodzi, pan wróci.
Pokaż, gdzie on kurwa jest? Gdzie ten
Przecież my kurwa... Ja rozjadę kurwę za to.
Pan. Ktoś za rogu strzelał, pan wróci do tego.
chłop? A ja widzę nawet ten rower. Zaraz przyjdę.
Pan wróci do środka.
Nie drzyj mordy, zaraz przyjdę.
Do środka pan wróci.
Nie, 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 nie strzelaj, zostaw go, zostaw.
Rozjebę i ciebie zaraz, jak mnie kurwisz kadet.
Okay.
Nie, kurwa, będzie dar mordę. Widzę ten rower, jebany jest tam naprzód.
Tak, ja go rozjeżdżam.
jest to.
Ziomek, zachciało się robić napadu na sklepik, co?
O, kurwa, o, jebany kurwa gówno.
Kto kurwa wpadł na to? Wszystko po kolei. Plan jest taki, że pierdolniemy betę tak samo jak robiliśmy napad wcześniej. Żeby oni podbili znowu. Ja się tam schowam gdzieś na dachu i ja będę do nich strzelał w plecy. Wy też w ogóle nikogo w środku nie będzie w sklepie. Kminisz jaki kurwa dziki, dziki place? Patrz, patrz, patrz.
Po prawo, czerwono. Przed
Już prują do nas. Dobra, spokojnie. Co się dzieje?
nami.
Ej, to jest kurwa...
Yeah.
SMG.
Ale że on ze SMG i drive-by'a napierdala, tak? To już jest przesada.
No tych czerwonych to by się przyda duża
No tak, tylko co my zrobimy, chłopie? Ich jest dużo, mają drive-by'a i SMG.
ekipa.
I się naprawia. A siano już wzięło. No nie ma ich nawet, zajebiście. Chłopaki, lipa.
Ty, Peter, Peter, bo tam jednak uwaga, no i chuj.
Biegnie.
Dwóch śpi.
Plecy!
Na blisko.
Leży jeden.
No kurwa, sesemga, no!
Dwóch leży. Co wy kurwa? Się na ośkę będziecie mi wbijać.
Zamknij pizdę.
Zabieram ci kasę.
A kto to jest w ogóle? Co oni chcieli?
Zabieram. Nie wiem, próbowali BOG porwać. Telefony też ci zabieram.
A.
BUG porwać!
<laughs>
Zostaj na pizdę.
Porwać kogoś chcieliśmy!
To też zabieram i nasionka też ci zabieram i do śmieci idziesz, frajerze. Albo nie.
On mi wszystko lutuje, co się da. On mi nawet jebane nasionko zabiera.
To nie wiem, daj mi ich po i niech grendy spali przyjadą, po co oni nam...
GTR jakiś biały tu jeździ. Ja im palce ucinam wyjebane.
Nie no, bez przesady też, kurwa.
Wali kopa w dupę, zdejmuje mu luzę, rysuje wielkiego czerwonego kutasa na plecach.
Kurwa, POG chcieli ci porwać chyba was coś powaliło.
Zresztą... Nie.
Naszych zbierajcie, jedźcie z nimi na...
Czym on ma kurwa mi narysować wielkiego chuja?
Ta, tylko jeszcze temu
No zajebiście.
jeszcze.
Czym narysował?
Temu.
<laughs> Ja pierdolę, no.
Grendy, uratuję cię!
Aha, no.
Uratuję cię!
Co oni odpierdalają? Aha, serio? Ja.
<laughs> Grendy, uratuje cię.
Oj, oj, jak mnie boli. A już kutasa rysowałem sprayem.
Dobrych ziomków macie, chłopaki, muszę wam przyznać.
Dobry panowie.
Ładny samochód.
Dziękuję.
Wspaniały. Też bym chciał go wydropić, ale jest chujnia.
Rozumiem. Nie chciałby się pan na dach dorzucić?
A ile to jedzie?
Heniowi przecieka. To 50. Czy byłby pan w stanie zarzucić jakimś dolarkiem na
A gdzie pan mieszka?
odbudowę garażu? Tutaj. A tutaj obok.
Tutaj?
Zbieramy dla Henia, bo stary...
O, Heniu, on zawsze naprawia nam auto. Do przodu, no, jazda, jedziemy. Daję ci fory jeszcze. No nie tutaj, debilu, nie! W lewo, prosto cały czas, masz się rozpędzić tym.
Okej.
A, co robisz na mojej ośce? Wysiadasz! I co? O, wyjdziesz mi na mojej ośce! Wypierdalasz z tego gówna cfelu. Raz!
O kurwa!
Czerwony gównie jebany.
Ała.
Mamusia mi wyzywałeś, teraz ja cię powyzywam. Macie kajdanki?
Kajdanek.
No wie pan co?
No dawaj kurwo kajdanki w trybie natychmiastowym.
Ała.
Tak, odejdź.
Jak wyzywałem.
Tempo szmato jebana. Co z nim?
Dobra, no nie wiem, co z nim
Stój. Pokażę sztuczkę, 360. A czy nawet więcej, pa. Widzisz co robię?
robi.
Brudzie?
<laughs>
No nie jest.
Widzisz? Zobacz to, zobacz to. Tyryryry.
I raz. 5 złotych. Siema, rocie ten cały gang
Czemu chcę mu kijem jeszcze przyjebać, tak
Pau!
czerwonych tego typu beć.
kurwa, za styl, nie?